Zespół z Kościana od początku chciał wykorzystać fakt, że na każdej pozycji mieli przewagę fizyczną i od początku meczu grali z nami na low post cały czas tyłem do kosza. No, my byliśmy na to przygotowani i póki jeszcze w pierwszej połowie w miarę realizowaliśmy nasze założenia, podwajaliśmy w tempo i fizycznie dobrze to wyglądało, w sensie odpowiadaliśmy tą fizyką i nie dawaliśmy ich tam łatwo dostawać się w trumnę, łatwo uzyskiwać tą piłkę w trumnie. No, wynik był w miarę otwarty, tam 13 punktami było do połowy. No, w drugiej połowie wyszliśmy, że tak powiem, powietrze z nas uszło, nie wiem, jak to wytłumaczyć, czy zapomnieliśmy o tym, co jest mocną stroną zespołu z Kościana, nagle zaczęliśmy kryć szeroko. Zostawialiśmy naszych zawodników 1 na 1 pod koszem, spóźnione były podwojenia, no i szybko mecz nam uciekł, zrobiło się 20, 25, 30 punktów już było w trzeciej kwarcie, także myślę, że tu był klucz, ten początek trzeciej kwarty. Chłopcy jeszcze nie rozumieją, że na tym poziomie chwila dekoncentracji, przeciwnik tak doświadczony jak zespół z Kościana wykorzysta to momentalnie i tak właśnie się stało.
No byli mocni fizycznie i to było widać, że brakuje u nas trochę fizyczności i wzrostu przede wszystkim, ale też no nie możemy wszystkiego zwalać na to, że byli fizyczniejsi, no technicznie lepsi nie byli moim zdaniem, a zabrakło trochę komunikacji w obronie i konsekwentności w ataku, konsekwencji.
To nie jest kwestia siły, tylko kwestia podejścia mentalnego, że muszę się bić, muszę się zbrudzić, muszę się zmęczyć fizycznie, przepychać. Oni nie są przyzwyczajeni w grupach młodzieżowych do tego, że zespół przeciwny przez 40 minut próbuje grać na low poście, fizycznie pcha się pod koszem łokciami, swoją masą, która czasem przekracza no 20-30 kilo różnicy, także tego nie ma takiego jeszcze, nie przywykli do tego. Więc tak to rozumiem, że to nie jest brak tej siły, że tak powiem, w sensie kondycji i tak dalej, tylko tego przekonania, że muszę walczyć o każdą pozycję na boisku przez te 40 minut i tego zabrakło, tego przeświadczenia i ten mecz przez to nam uciekł.
No, na treningach wygląda to dobrze i wydaje mi się, że robimy progres, tylko trzeba to teraz przełożyć na mecze, żebyśmy to, co na treningu ćwiczyli, przekładali na mecze i po prostu bawili się tą grą.
Staramy się jakby do każdego meczu podchodzić z różnymi zadaniami, które mają poprawiać naszą grę jako całości, jako zespołu, ale i też indywidualnie zawodnicy mają swoje założenia i swoje główne cele. Różnie to wygląda. U niektórych wygląda to lepiej, szybciej to łapią, przechodzą kolejny dalej krok. U niektórych wolniej, wiadomo jak to jest w sporcie, a jeżeli chodzi o cały zespół, jesteśmy, że tak czuję, że jesteśmy, zespół cały czuje, że jest taki dołek, jest takie, że tak powiem, taki fragment w sezonie, gdzie jednak mimo wszystko, że się rozwijamy i walczymy w każdym meczu, bo jesteśmy zespołem młodzieżowym, szkoleniowym, ale jak się dostaje 30, 40 punktów, tak jak ostatnio wyglądają nasze mecze, to jest to z tyłu głowy i są takie momenty zwątpienia. Widzę, że czasem głowa schodzi, no ale staramy się nad tym pracować i rozmawiać i widzę w nich jednak świadomość, że to jest sezon szkoleniowy, żeby złapać doświadczenie i tak do tego podchodzimy. Ale no nie da się ukryć, że czasem to zwątpienie przychodzi, kiedy kolejny mecz kończy się no dużą różnicą punktową.
No, oczekiwania mamy duże, bo na wyjeździe nie poszło nam źle i mam nadzieję, że wyjdziemy z tego turnieju lepsi i przede wszystkim więcej się pokaże, więcej się nauczymy oczywiście od przeciwników.
I no liczę na to, że wygramy większość meczy. No, jesteśmy skoncentrowani na naszej grze i mamy nadzieję, że dobrze wyjdzie.